Szanowni Państwo, to jest ten moment, to jest ta chwila, kiedy w ringu spotykają się Marcin Siwy i Kamil Bodzioch. Waga ciężka, naprawdę ciężka, obydwaj niepokonani i dzisiaj któryś z nich to zero przy stronie porażek straci. Grzesiek Proksa obok mnie niezmiennie. Grzesiek, ewenement na skalę światową, kiedy to portal społecznościowy i akcja jednego człowieka, Ajtuj Szminka, który jest tutaj, spowodowała, że oto właśnie dzięki takiej woli kibiców dochodzi do pojedynku.
No i nie będę ukrywał, że brałem udział gdzieś tam w tej małej wymianie i budowaniu tego pojedynku, aczkolwiek od tej strony bardziej osoby, która raczej nie wierzy w to, że do tego pojedynku dojdzie. A tu proszę, mamy dzisiaj Marcina Siwego w narożniku czerwonym i Kamila Bodziocha w narożniku niebieskim. No mamy 50 na 50 w naszym studiu. Albert Sosnowski stawia na Bodziocha, Maciej Miszkin na Marcina Siwego. Ja gdzieś tam bardziej, choć niechętnie, <laughs> skłaniam się ku opinii Maćka, jak zawsze zresztą.
No właśnie, a może w końcu miał swoje zdanie. <laughs>
<laughs> No ale mili państwo, tu już śmiech się kończy, dużo zabawy, a zaczynają się naprawdę poważne zawody.
Natomiast zaczynają się obydwaj niepokonani. Zaczynamy. Pierwsze starcie. Polish Twitter Federation, ten pas, także ufundowany przez kibiców. Kibice, którzy zebrali około 1500 zł w takiej internetowej zrzutce po to, by taki pas dla zwycięzcy tego pojedynku ufundować. No i zobaczymy, czy Marcin Siwy, boksujący w białych rękawicach, czy Kamil Bodzioch, boksujący w rękawicach czerwonych. Kamil Bodzioch mówił, że jego atutem ma być szybkość, że będzie szybszy od Marcina Siwego, ale przecież 116 kg, tak.
Ale rekordowa waga tak naprawdę tutaj Kamila, który jest pięściarz, który jeszcze niedawno przecież był w kategorii cruiser, także no tutaj sporo przybrał na masie. Nam Kamil. Kamil Bodzioch, czerwone rękawice.
Obaj mają podbudowę amatorską, fundament. Marcin Siwy, brązowy medal Mistrzostw Europy Kadetów z 2007 roku.
Trafił.
Brąz Mistrzostw Świata Juniorów z 2008 w porażce, w półfinale porażka z mistrzem Islandii Savonem.
No, trafił Siwy przed momentem. Widzieliśmy od razu zmianę gdzieś tam pozycji i z ofensywnej na defensywną Kamila Bodziocha, czyli odczuł ten cios.
No i teraz pytanie, jak obaj kondycyjnie są przygotowani do tego pojedynku? Warunki trudne, o których wspominamy, gorąco, duszno tutaj w hali, a przecież trzeba dotlenić te potężne organizmy.
Znaczy, no, kondycyjnie oni rzadko kiedy byli przygotowani na dłuższy dystans, przyznam szczerze.
Oj, 8 rund tutaj jest zaplanowanych.
I stąd śmiech. No, także spokojnie, jeszcze raz włożył kolejny raz, kolejny raz.
Oj, pięknie zafunkcjonowała lewa ręka, tak? I znowu.
No bo i jest na deskach Bodzioch.
Znowu, oj! I jest, Bodzioch wylądował na deskach, Zbigniew Łagosz liczy.
Poczuł wcześniej, na samym początku tego pojedynku, wszedł kapitalnie Siwemu lewy pod prawy łokieć. Powtórzył to i myślę, że tak naprawdę konsekwencją oczywiście upadł po prawym sierpowym, natomiast konsekwencją tego właśnie był cios na korpus, tak.
No. I znowu tu, i znowu szuka tego miejsca, gdzieś tam pod prawym łokciem Kamila Bodziocha Marcin Siwy. Lewy prosty i prawy obszerny, przestrzelony tym razem. Znowu jest prawy trafiony i podłączony jest zupełnie.
Prawym trafił teraz! I przerywa ten pojedynek.
I przerywa Zbigniew Łagosz. Kończy ten pojedynek błyskawicznie. Marcin Siwy załatwia tę sprawę.
Już w pierwszej rundzie.
Pierwsza runda z 8 i po mocnych ciosach sędzia Zbigniew Łagosz przerywa ten pojedynek.
No, szybko, szybko przerwał sędzia ringowy tą walkę, ale faktycznie w ogromnych opałach był Bodzioch, przyznam szczerze. No tego, no niestety się spodziewałem, bo wiem, znam rytmy Marcina Siwego, znam doskonale przecież Gabriela Skiba, jego trenera, wiem, że bardzo solidnie przygotowywał się do tego pojedynku, sumiennie i byłem pewien, że ten pojedynek skończy swoją wygraną właśnie pięściarz pochodzący i urodzony w Częstochowie.
Nie do końca zgadzał się z tą decyzją arbitra Kamil Bodzioch. Uważał w swojej ocenie, że on jest w stanie kontynuować, natomiast była jeszcze niemal minuta do końca tego pojedynku. Bardzo dużo czasu, a dwa potężne ciosy przyjął Kamil Bodzioch od Marcina Siwego.
Niezadowolony. Widzimy, Kamil cały czas porusza się, natomiast no tutaj gratulacje dla teamu. Zobaczmy to jeszcze raz. Lewy prosty i tutaj lewy właśnie pod ten prawy łokieć i później w konsekwencji prawy sierpowy, który zamroczył i rzucił na deski Bodziocha.
O, tutaj na ten, idealnie, nad lewą ręką.
Tak.
Prawa ręka, o właśnie, i tutaj.
I tutaj ten idealnie prawy sierpowy w szczęk.
I znowu.
Kolejny przebija tą gardę. Bronił się na tyle, ile mógł, jeszcze był świadomy, no ale pamiętamy wiele przypadków z boksu.
Grzegorz, to były trzy prawe sierpowe, idealnie bite na szczękę. Naprawdę to były bardzo mocne ciosy.
Pierwszej rundy pojedynek wygrywa Marcin Siwy!
Marcin Siwy błyskawicznie rozprawił się z Kamilem Bodziochem. Marcin Siwy, który bardzo przywiązywał ogromną wagę do swojej wagi, do tego, żeby zrzucić odpowiednią liczbę kilogramów, do tego, by być odpowiednio przygotowanym do tego pojedynku i to się udało. I to jest ten pas Polish Twitter Federation ufundowany przez kibiców, który w tym momencie pojawia się na biodrach Marcina Siwego.